Przyjemna przyszłość, ale również przy tej przyszłości pozostajemy. Martwi cię wizja niskiej emerytury? Mamy dla ciebie rozwiązanie. Zamiast co miesiąc płacić ZUS-owi 700 zł, napij się piwa. Może być bezalkoholowe. Byleby było w butelce. Dlaczego? Sprawdzał Konrad Wąż.
Polski system emerytalny bez wątpienia zasługuje na miano absurdu tysiąclecia. Jeśli jednak mimo wszystko ktoś ma co do tego jakiekolwiek wątpliwości, za chwilę udowodnimy, że płacenie składek na ZUS to nic więcej, jak tylko marnowanie pieniędzy. Dlaczego? Bo płacąc co miesiąc składki w wysokości 700 zł, po 40 latach możemy liczyć na oszałamiającą emeryturę 550 zł miesięcznie. Dla porównania za 700 zł można kupić w sklepie 281 butelek piwa, oczywiście bezalkoholowego. Przez 40 lat ciężkiej pracy uzbieramy w ten sposób 134 880 butelek. Jeśli wierzyć statystykom, każdy z nas żyje na emeryturze przez 4 lata. Czyli nasze oszczędności całego życia dają nam 2810 butelek na miesiąc. Każda butelka kosztuje 20 groszy, co daje nam 562 zł miesięcznie. Podsumowując, inwestowanie w alkoholizm da nam o 12 zł większą emeryturę niż typowe składki w ZUS-ie. A przecież można oszczędzać, kupując tańsze piwa. Podobno te najtańsze w butelkach kosztują złoty 30. Łatwo więc policzyć, że picie takich trunków da nam dwa razy większą emeryturę, niż daje nam ZUS. Konrad Wąż, Superstacja.